Tu się wcale nie speszył, zapierdala.
No. I oto, panie i panowie, walka toczy się dalej. <laughs> Wyszli z boksa i biegną do domu. Dwa ślimaki. Ale tu jeszcze walka jest. Duży i mały. Duży, duży na prowadzeniu.
Wiesz co zauważyłem? Ślimak tego. Kiepa z jointa wpierdala. No bez kitu, dawaj go.
Tam, co ty? Gdzie?
Ten taki żółty, patrz.
Gdzie?
Patrz, on co wpierdala.
Aha! Z jointa.
No.
Ty, to weź tego, będzie lepiej popierdalał od tego małego.
Nie.
On zioło to spierdoli tam, co zostało.
Bez kitu. One to lubią bez kitu, te ślimaki one lubią.
Ty, mam pomysł w ogóle.
Ty damy zielone ślimaka? Ty.
No, odsypiemy im zielonego.
<laughs> Jaka jazda.